I jeszcze na starcie chciałem wspomnieć, że film jest interpretacją tylko tego filmu. Link w opisie. Witam serdecznie w filmie, w którym trzech moich znajomych próbowało mnie powstrzymać, abym nie umarł w Minecrafcie. Jeżeli umrę w wylosowany wcześniej sposób, to oni przegrywają. Natomiast jeżeli nie uda mi się umrzeć lub umrę w inny sposób, przegrywam challenge. Chciałem jeszcze wspomnieć, że niewielka część osób oglądająca moje filmy subskrybuje mój kanał, także jeżeli ci się spodoba, zostaw suba, to nic nie kosztuje. Miłego oglądania. A więc tak, nagrywam w jaki sposób mam umrzeć w Minecrafcie. Okej, to jest ciekawe. Dobra. Z- akceptuję to. Akceptuję challenge. Dobra.
No. Dobra. A jeden, w sumie te liany to był nawet dobry pomysł.
Inteligent.
Trzeba zbierać trochę drewna. Nie, to jest tak desperacko do upadku? Nie wydaje mi się.
To się najlepsze jest to, że nie zabrało to serca, więc... Może, że specjalnie teraz biegnie.
Zabra- zabrało mi, zabrało mi to aż pół serca wtedy.
Aha, a to mi nic nie zabrało, X D. O.
No, w sumie teraz na, za tym trzecim razem to mogę dać w sumie liany. To będzie jednak... Gdzieś ty kopię po las. pięćdziesiąt kratek.
Do góry. Wchodzi na górę, be, be, będzie skakał. Pan Haksiu będzie skakał.
Uwaga, Paweł Jumper będzie skakał.
Ale nie wiem, z której górki on będzie chciał skakać.
No ja już chyba wiem, skąd będzie chciał skakać. No.
A!
Dobra.
A, jednak nie. <laughs>
Okej, widzę was.
I, i, i ten ja z wiadrem wody.
Aha, a wiatr mi zaliczył.
Ale chłop, co chce na słupki wejść na drzewa, co nie? No, on... O shit.
On zawrócił?
Ta.
Kurde, dwie osoby to jest jednak troszkę przypał.
Siema, Przed. Chłopco chyba kręci w kółko tylko po to, żeby... Nawet nie mów, że on tylko to robi.
Jedzonko macie. Jedzonko.
Gdzie?
Albo czegoś szuka.
Ja na pewno nie by tak, by tak, by tak nie kręcił, żeby szukał.
Uuu!
Ale walnęło!
No jebo.
Ale wiecie, że jak walnie piorun, to znikają itemy, nie?
No.
Szkoda, że nie, szkoda, że nie walnął we mnie.
Jak on mnie strzelił? Ale boosta mi dał przynajmniej. Au, pająk mnie bije.
O, ale coś tam się świeci na górze.
Nie mów, że lawa. Kurwa, ale daleko jestem.
Ja trochę też.
sto dwadzieścia siedem. dwadzieścia pięć.
Ale fajne źródełko lawy.
Nie, on fejkuje, on fejkuje, on fejkuje.
No to lawa.
A jesteś pewny?
Tak?
To w momencie. Nie.
Ale dziękuję, że mi dałeś czas, żebym nadrobił sobie.
Ta fejkowo. Długo to trwa.
Co tam? O kurde.
<laughs> Co, tego nie przemyślałeś, Haksiu?
Dzięki za drogę ucieczki.
Ale czy ty możesz mi powiedzieć, czemu ty robisz epokę kamienia, zamiast go powstrzymać?
Chodzi ci o, Fiat, o, o, o Fredkę czy o kogo?
Cześć, pająk. O, szkieletki.
O Fredkę ci chodzi czy o kogo?
Tak! Lolek, idź za nim.
O nie, internet chyba mi umarł. Bo Haksowi umiera.
Nie ma tego biomu. Gdzie są moje pszczółki?
Oj, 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 Haks, gdzie ty, gdzie ty lecisz?
Gdzie wy leziecie, panowie? Jestem tysiąc klatek od was.
Gdzie są moje pszczółki?
O, wioska. To nie mów, że on musi umrzeć od, od, a, od Iron Golema.
Jest taka opcja.
Kurde.
Nie, on fejkuje. Chill.
No nie da.
No, biegnę do wioski aktualnie, więc...
No właśnie, no.
W ogóle, no, gdybyś nie powiedział, to ja bym się nie rozejrzał za tą wioską.
Kurwa mać. Ja żem to zjebał. Po całości.
Uhu, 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 uhu.
Kurde, gdzie są, gdzie są ule z pszczołami?
E, piorun walnął w drzewo i drzewo się podpala.
Sadgę.
Sadgę.
To się mówi każdego, każdego szkoda, co nie?
Hmm. Wyście płynęli?
Nie. Czemu on patrzy na drzewa? To jakieś zboczenie jest, czy co?
Zo.
Bo ja, przy, ja, ja, przytulałem, ja przytulałem drzewo na vlogu pewnym, to ten... Tak zostało.
<laughs> Okej. Nie pytam. <laughs>
Nie miałem co nagrać do kadru po prostu i przytulałem drzewa.
Aha, okej.
Lolek, czy ty możesz sobie iść ode mnie?
Już nie tym razem.
Trzymaj go na dystans, na smyczy go trzymaj.
Weź idź do Damiana, poszukaj Damiana czy coś, no nie?
<laughs> Damian, ile masz kratek?
Ja was poszukam.
Wiesz, ja was mogę za każdym razem bejtować.
Jak zawsze.
Właśnie to jest najgorsze.
Dobra, źródełko lawy zakowerowane. Mm.
<laughs>
Koledzy.
Słucham cię, Damianie.
Co kolega?
Ale ładnie się tam gonicie.
Te, te, ten to próbował mnie zapaj- zapajęczynować przed chwilą.
<laughs> I wyszłoby mi, gdyby, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Gdyby nie mój wścibski gameplay.
<laughs> Tak. Sadgę.
Co wy mówicie, że w tej wiosce kowala nie było?
Serio?
Albo znalazłeś inną wioskę.
Mogłem.
Nie, to samo, bo były drzwi otwarte.
Pamiętaj, że villagerzy mogą nie zamykać drzwi. Jest taka mechanika. Co,
Haksiu.
A było coś ciekawego?
co tam, Lolek?
Nie fejkuj mnie. E, nie, obsydian był tylko. I jabłka.
Fuck.
Uuu.
Jezu. Ile już? piętnaście minut już go tak gonimy.
Lolek, widzisz to co ja?
Co on tam ma?
E, lawa.
Pamiętaj, że masz wodę. Pańczynę.
Fredka by tu, co tu przyleciał. Znikąd. Ha! Fredziunia. Fredka się znalazł, kappa.
Ale stójcie, bo ja was, no, oddaliliście się ode mnie, jak byłem w tej wiosce.
No co z tego? Ja mam wam uciec po prostu, żeby, żeby się zabić.
Nie musisz nam uciekać, żeby się zabić, możesz na nas poczekać.
<laughs>
Wolę nie, bo jak poczekam na was, to wy mnie skowerujecie.
Gdzie jesteś?
Jestem za Fredką.
A gdzie jest Fredka?
Przy Haksiu.
<laughs> A gdzie jest Haks?
Kompas.
Masz, masz kompas.
Się wiem, że się po prostu śmieję.
O, cześć, Haksiu.
Ale że ul był pusty? Dobra, to nie ma sensu, kończmy to.
No. Eee, pszczoła, ta?
Ta pszczoła. A więc trzecia runda. Dobra. Dobra, to jest proste. To jest bardzo proste. Dobra, robimy to.
Ciekawe, co ma teraz.
Damian, nie próbuj mnie skracać.
<laughs> Doskonale wiesz, że ja to spróbuję.
Wiem.
Może teraz nie wiem.
Cześć Damian, co tam?
No dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Taki głupi. Taki śmiech, by the way. Chłopc nas tu bije.
No ok.
Dobra.
O, delfinkę słyszę.
Dobra, dobra, bijcie mnie, bij, bij Damian.
Kurwa.
S.
<laughs> <laughs> To ja lecę po lód. Jezus, nie, nie mów, że Fredka idzie po swój lód.
<laughs>
<laughs>
Nie mogę. Co zrobiłem?
Haksiu, uwie... O nie, coś, coś ty zrobił.
Sorry.
O, dobra, czekaj. Na górę.
Ale dajcie mi trochę tych pajęczyn jeszcze. Please.
Yy, ja mam sobie szesnaście.
Dobra, to ja mam czternaście, to sobie zostaw. Fredka jakby była.
S C P. Tak.
Ty, bo on cię odbudowuje. <gasps> Nie!
Nie gadaj. A bo w ścianie się miał dusić.
Jest! Wygrałem!
Aha, bo jest piasek.
Piasek! Ha! Pomogliście mi tylko zakupując mnie. Jeszcze raz. Dobra. Co się wylosuje? To już było. Dobra, rolujemy dalej. Dobra. Może być. Dobra. Dobra, to już?
Spoks.
Tak nie. Tak się chcesz bawić. Mhm.
A tym razem sobie żarcie nie wziąłem. Stąd.
Ustawiłeś timer na dwadzieścia minut?
Patrzę na czas.
A, ok.
pięćdziesiąt dwa wyruszyliśmy.
Ale żem teraz trapa odtworzył, ja się kręcę.
Ludzie, co wy tam robicie?
Tak.
Gdzie jesteście? No, <laughs> okay.
Za tobą.
Jedna osoba. <gasps> Pustynia. W sensie wioska.
Jest. Poszło. Teraz, teraz muszę mieć, że...
Kowal jest. <gasps> On kaktus, kaktus, kaktus!
On ma kaktusa jednego w ręce.
Nie wiem, co ty gadasz.
Ma jednego kaktusa w ręce, uwaga.
I idę do kowala.
Idźcie za
Możliwe, że tutaj był Fredka, bo wiesz, on był w swoim żywiole, więc latał po mapie sam.
No. Może, może.
Gdzie tu jest Iron Golem?
Wiemy.
Halo. Czy ty możesz mnie nie pajczy- pajęczynować?
No nie. <laughs> Skończyły mi się pajęczyny. O, o nie. Niech go ktoś zatrzyma. Szybko. Knokujcie, knokujcie się, knokujcie się, knokujcie się, szybko. Nie pomogło ci to wiadro. Nie no, ale że tu creeper jest?
Ale pomógł mi bait ze świątynią.
Nie, bo ja tak gadałem.
Cześć, pszczółko.
Nie no, drugi raz pod rząd nie mógł dostać pszczółki.
Mógłbym.
No ale wiesz, jaka jest na to szansa ze wszystkimi śmierciami?
No wiem. Powiem ci, że rolowałem trzy razy, ponieważ trafiłem dwa razy pod rząd jeszcze raz ten, zmiażdżenie przez ścianę.
Co ty gadasz?
Autentycznie.
To nieźle.
No ja nie wiem, czy te dwadzieścia minut to jest tak dużo, bo już zleciało dziewięć. Już mi, już mi połowa czasu zleciała.
Serio? Dopiero?
Albo ty po prostu nie umiesz w śmierci. <laughs>
No to pewno.
Yy, nie, wiesz co, akurat trafił mi się taki... Ja nie powiem. Dobry bait, Damian, dobry bait.
Nie wiem, ja właśnie.
Wiecie co, chyba, chyba zmienię mapę po prostu na następne.
No tam, teraz tutaj to jest trochę wyruchane już wszystko. No,
I mean, no w sumie tak, ej, ale co, każdy jednej kolejna mapa to byłoby O P w sumie.
No to możemy w sumie co kolejną, co, co każdą kolejną rundę z
Co ty masz za hosting? Co masz za hosting teraz tu?
Google'a.
no zapewne na Google stoi ten, ten, ten sam, gdzie stoi bot, co nie? O, Dynek, siema.
Te.
Siema, siema.
O, nikt za mną nie biegnie.
No.
Ja mam troszkę opóźnienie w sensie w rozwoju minecraftowskim, jak chodzi teraz o niego.
Ty w ogóle masz opóźnienie w rozwoju.
A to też z moimi misami w Rocket League'u.
<laughs>
Tak, z twoimi misami w Rocket League'u, jak wczoraj grałeś z ten, z, jed- z D jeden.
No. No i nawet ten D jeden się śmiał, że to jest dwa v jeden, nie dwa v dwa.
D jeden cię wyśmiał. Unrankedzie.
Cip, cip. Sadgę, drzewo się pali.
No, teraz dopiero jesteś przy tym drzewie? What the fuck? Ile czasu minęło, Haksiu?
Dopiero jedenaście minut.
Hmm. Mi się wydaje, że ja wiem, jak on ma zginąć.
Nie? Aha.
Czej, co?
S?
Stop it. To jest żart?
<laughs>
Lolek, tam masz e, go, e, kapa, e, gapa, Boże, jakiego gapa, tam masz koksa.
Już nie ma.
To mi się nie opłaca iść. Już nie opłaca mi się tam iść, szczerze. To jest tysiąc pięćset kratek. dwadzieścia minut to jest za daleko.
Spoko, i tak, i tak mogę wam zdradzić, że już tego nie wygram. Dobra, to ja sobie umrę na jakiś sposób, bo i tak już nie mam szans, żeby to wygrać.
Co miałaś?
Jaki miałeś?
Od Iron Golema. Ale w tamtej wiosce nie było Iron Golema.
O.